Witam i zapraszam do kolejnego odcinka serii Czy wiesz, że? Klamka zapadła? To się zaraz okaże. Klamka nie tylko powinna spełniać funkcję dekoracyjną, ale powinna również poprawiać bezpieczeństwo okna. Prawie każdy z naszych modeli posiada funkcję Secustic. Opatentowany mechanizm blokujący, który utrudnia ingerencję z zewnątrz, co zapewnia jeszcze większe bezpieczeństwo. Poza tym klamki mogą wystąpić w wersji z kluczykiem lub znacznie nowocześniejsze rozwiązanie klamki z technologią Secuforte. W przypadku klamki z kluczem musimy go przekręcić, natomiast wersja z funkcją Secuforte automatycznie blokuje okno i do jego otwarcia należy nacisnąć klamkę, co umożliwia jej normalne obrócenie. Co do designu, klamki dają duże spektrum możliwości doboru, od prostych do zaokrąglonych, poprzez wiele wersji kolorystycznych: białe, brązowe, tytanowe, czarne, złote. Każdy znajdzie odpowiednią do swojego modelu okna. Jak widzicie, wybór klamki też może stanowić wyzwanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.